Mówiąc o systemie ETICS, najprościej można powiedzieć, że posiadamy trzy takie strefy, działy zastosowania. To jest tak, nasze dodatki, nasze spoiwa polimerowe w pełni spełniają swoją funkcję, czyli uszlachetniają wyrób gotowy naszych klientów. W tym momencie mam na myśli zaprawy klejowe, czyli po to, żeby różnego rodzaju elementy izolacyjne przyklejać do ściany, mówiąc tak bardziej ogólnie, a następnie kleje, tak zwane kleje, które służą temu, aby zatapiać siatkę zbrojeniową. A na sam koniec mam do czynienia z tynkiem i tutaj też w tych zaprawach tynkowych z kolei znów spoiwa polimerowe w pełni spełniają swoją funkcję. Inne aplikacje, które nasz dział polimerów oferuje między innymi w Polsce, to są dyspersje, ponieważ to, o czym mówiłem, to są zazwyczaj proszki, redyspergowalne proszki polimerowe, czyli no, proszki, tak jak sama nazwa wskazuje, natomiast również w naszej ofercie są dyspersje polimerowe, czyli żywice w formie ciekłej, a poza tym wykorzystywane dla branży budowlanej, a dodatkowo dyspersje te z powodzeniem mają zastosowanie w branży farbiarskiej, czyli jako dodatek, jako spoiwo w farbach, jak również taki też istotna branża klejowa, czyli jako dodatek do kleju do wszelkiego rodzaju zastosowań. Rola naszych produktów, które działają jak uszlachetniacze do zapraw budowlanych, zapraw klejowych jest bardzo istotna, wręcz duża, ponieważ stosując nasze spoiwa polimerowe, uzyskujemy dużo lepsze parametry całego systemu, całego wyrobów gotowych. Jeżeli chodzi o naszą pozycję Polski na rynku europejskim, wygląda ona bardzo dobrze. To znaczy Polska jest zdecydowanym liderem na rynku zarówno Europy Centralno-Wschodniej, jak i Europy Zachodniej. Europa Centralno-Wschodnia, tutaj Polska z bardzo dużym zużyciem, bardzo dużą powierzchnią zainstalowanego systemu ETICS jest zdecydowanie numerem jeden. Natomiast patrząc na Europę Zachodnią, gdzie królują Niemcy, tak to bym powiedział, pomimo tego, że właśnie Europa Zachodnia to Niemcy, Europa Środkowo-Wschodnia to Polska, jednak jakby pod kreską summa summarum polski rynek jest rynkiem większym, to znaczy udział zainstalowanych metrów kwadratowych systemów ETICS w Polsce przewyższa nawet, obecnie już przewyższa rynek niemiecki, więc jest to bardzo istotny rynek w skali Europy. Przede wszystkim na to ma wpływ koniunktura budowlana, która przez ostatnie lata była tak naprawdę dość dobra, żeby nie powiedzieć bardzo dobra, nawet właśnie w porównaniu z innymi rynkami europejskimi, ponieważ mówiąc o rynkach, o systemach ETICS, mówimy o systemach dociepleń, tak? Czyli ocieplamy budynki zarówno prywatne, jak i budynki publiczne, więc ten system ma miejsce zastosowania wszędzie tam, gdzie powstają nowe budynki, bądź tam, gdzie te stare budynki, które kiedyś były docieplone, zostają ponownie docieplane. My to nazywamy w branży tak zwanym systemem, projektem ETICS on ETICS, czyli nowe docieplenie na stare, które zazwyczaj było dużo, dużo cieńsze i posiadało mniejszą wydajność niż obecnie, że tak powiem, od razu stosowane.